Cześć dzieciaki. Dzisiaj zrobimy, popatrzcie, takie odlewy gipsowe, widzicie? Tutaj zrobiłam na plastelinie z liścia taką formę, a potem zalałam gipsem i zobaczcie, co wyszło. I teraz jeszcze jedno otworzę. Może otworzę to przy Was, zobaczcie. Tu już był wcześniej zalany gips, a teraz otwieram, otwieram. I pod spodem była sama forma z plasteliny. Widzicie? I teraz to muszę wyciągnąć, ściągnąć. I zobaczcie, co w środku jest. A jak tak ściągam i ściągam, to wyjdzie mi na gipsie, takim twardym zupełnie, ten rysunek, który zrobiłam na plastelinie. Popatrzcie, ten i jeszcze jeden. Taki. I jeszcze jeden pokażę Wam. Patrzcie, tutaj też jest rysunek na plastelinie zrobiony, takiej grubej. I teraz wyciągam wszystko. O, to jest taki odlew. To jest taka łódka, jeszcze nie do końca wyczyszczona, ale tutaj ją zaraz doczyścimy. O, wszystko zejdzie do samego końca. A tutaj były odlewane liście. I teraz jak to zrobić? Tą reszt-, te resztki weźmiemy tutaj gdzieś na bok i Wam pokażę, jaka fajna jest zabawa. Bierzemy kawałek folii. I teraz na tej folii rozkładamy plastelinę jak najcieniej. No wiecie, jeden przy drugim, jeden przy drugim, taki o, taki kształt, jaki będziemy chcieli, dobra? Mamy wszystko. Możemy sobie wziąć jeszcze folię, na to położyć, o tak folię i wałek, żeby było równiutko. O, super. Teraz jak, jak chcemy liście, to sobie ułożymy liść, na przykład taki. O, na przykład możemy taki liść zalać i możemy jeszcze narysować, nie? To po prostu weźmiemy patyczek i narysujemy tutaj te kształty, co chcemy, żeby się też odlały i one będą wyglądały tak jak tutaj. Widzicie? Tutaj albo tutaj był taki, tu był bardzo delikatny rysunek. O, na przykład możemy sobie jeszcze porysować. Ja zrobię w takie, takie yy, słoneczka. Będziemy robić gips i będziemy zalewać formę. Tutaj widzicie, sobie wezmę to, poskracam, zrobię takie ładne ścianki, żeby można było wlać gips. Tu już mam uszykowaną butelkę, troszeczkę wody.
Tyle, żeby troszeczkę naprawdę. I teraz będziemy wsypywać gips do wody. I to tak jest fajnie, że on się musi zamocze-, zamaczać. I zobaczcie, musimy patrzeć, jak tam na dno, na dole on sam się za, zatopi. Patrzymy, jak się sam zatapia. Póki się zatapia, to jeszcze można dosypywać tego gipsu, wiecie? O. Widzicie, jak y, woda pożera ten gips? Super. Już widzicie, się przestał zatapiać, więc teraz już jest dobry. Troszeczkę możemy go jeszcze rozmieszać. Jest taka konsystencja gęstej śmietany. I tym zalewamy tą formę. Widzicie, fajnie zalewamy, zalewamy, zalewamy. Okej, już jest. Resztę zostawimy, niech sobie zaschnie w tym. W żadnym wypadku nie wylewamy do żadnej umywalki, tylko niech zaschnie w tym. Jak będzie twardy, to wyciągniemy, będziemy mieli jeszcze dodatkowy odcisk. A to zostawiamy na kwadrans i po kwadransie możemy ściągać i będziemy mieli taki gipsowy odcisk. Dziękuję.